Jak przyjmują uczestników trójkowych imprez, bo tu wielokrotnie już byłem na tej estradzie i zawsze tutaj w Augustowie jest szalenie miło. No a ja chciałem powiedzieć, że podziwiam tych wszystkich kolarzy, którzy wystartowali w Szklarskiej Porębie i pokonali przez 10 dni prawie 1000 kilometrów. To naprawdę jest olbrzymi wyczyn i myślę, że warto pójść w ich ślady. No oczywiście nie na tak długim dystansie, ale tak stopniowo, stopniowo i zaliczać coraz nowe etapy. W każdym razie impreza bardzo się podoba, my jesteśmy też z tego zadowoleni, no bo firmujemy magistralę. Ona się nazywa Trójkowa i sądzę, że w kolejnych latach również będzie cieszyła się takim powodzeniem. A na razie trzymamy kciuki za tych, którzy tutaj pedałują na tych stacjonarnych rowerach. W Jednorożcu na jednym z etapów tej magistrali pobito rekord w ciągu godziny trzech, właściwie sześciu uczestników, ale trzech pedałowało równocześnie. Oni przejechali 886 kilometrów, a później, czy jeszcze później był lepszy rezultat, to jest 103. Że, tak, w Wyszogrodzie 97, ale jeszcze gdzieś 103. To w Jednorożcu, tak, no więc się nie pomyliłem. Tam był osiągnięty najlepszy rezultat. Ciekaw jestem, jak wypadną gospodarze. Jeżeli będą mieli doping, to na pewno postarają się osiągnąć również znakomity rezultat.
Dobrze!
Przypominam, przez godzinę, tak jak Arek mówił, muszą pedałować na tych trzech rowerach stacjonarnych, a to nie jest takie proste, bo te rowery stawiają spory opór, no ale jak ktoś jest wytrenowany, to na pewno sobie poradzi.
Proszę Państwa, pan Henryk Sytner to historia Polskiego Radia. Ja w Polskim Radiu Białystok przepracowałam ponad 17 lat i pamiętam takie czasy, kiedy w Lecie z Radiem pan redaktor Sytner propagował w zasadzie wtedy jeszcze